Witam serdecznie. 50. update gry wprowadza wiele zmian. Po pierwsze, w sezonie drugim w Neonowym Mieście wprowadzona zostaje wersja weteranów, czyli dostępne będą trzy poziomy, trzy nowe poziomy, począwszy od 19 kwietnia. <laughs> Obiecują trudniejsze walki, lepsze łupy. No, okej, ja jeszcze nie skończyłam wersji podstawowej sezonu drugiego, także może powinnam się zmobilizować, bo trochę jakby <laughs> jestem z tyłu w porównaniu do większości z Was. Okej, kolejna rzecz. Jeżeli dobrze rozumiem z tego, co tutaj jest napisane, to wprowadzone zostaną warianty dla dwóch bohaterów sezonu wiosennego, czyli warianty, a nie nowe karty. Czyli dwa króliki dostaną nowe ubranka. Jeżeli rozumiecie to inaczej, to wpiszcie w komentarzach, zobaczymy, co się okaże, no ale to już w kwietniu, czyli już niedługo ta zmiana w tym powołaniu wiosennym będzie. Okej, bardzo istotna zmiana jest ta zmiana trzecia, czyli od praktycznie 22 maja nowa ścieżka chwały i będzie ona trwała 28 dni, a nie 50, tak jak dotychczas. Czyli skoro od 22 maja, to według moich obliczeń następna ścieżka, która się zaczyna za 12 dni, będzie wciąż według starego systemu i nowa ścieżka chwały będzie miała punktację, nagrody, poziomy dostosowane do tej zmiany czasu trwania. Dla mnie to oznacza, że przepustkę trzeba będzie chyba kupić dwa razy, dwukrotnie, ponieważ teraz ścieżka, ta nowa, dwie nowe ścieżki zajmą mniej więcej tyle czasu, ile stara ścieżka i przerwa pomiędzy ścieżkami. Okej. Kolejna zmiana, nowi bohaterowie zostaną dodani do Miasta Neonowego, Wyspy Potworów, Mutantów, do Kapeli Rockowej, do rodziny zombie oraz do najemnikach. Więcej bohaterów, <laughs> to znaczy więcej jakby powodów do tego, żeby kupić albo monety powołań, albo wydać złoto. Czyli te zmiany wyglądają tak jak próba wyciśnięcia więcej kasy od graczy w krótszym czasie. Tak, duża ilość kart po prostu według mnie pogłębi odstęp pomiędzy tymi, którzy wydają na grę i tymi, którzy dadzą za darmo. Kompletnie nie ma sensu, za dużo, za szybko. Nie ma potrzeby dodawania takiej wielkiej ilości bohaterów Tak, my przecież tylu bohaterów było ostatnio pododawanych do wielu portali, więc można spokojnie to wyhamować i trochę wolniej je wprowadzać. Taka jest moja opinia, nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Chętnie przeczytam wasz komentarz. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!